Chciałam bardzo serdecznie pogratulować. Piękna uroczystość, wielkie dzieło, wielkie podziękowania księdzu proboszczowi, całej społeczności powiatu sokólskiego, miasta Sokółki, a największe podziękowania również panu staroście Piotrowi Rećko, który wniósł ogromny wkład zarówno w przygotowanie tego projektu, jak i w całość procedury związanej z tą wielką inwestycją, z tymi wielkimi nakładami. Jest to duża radość również dla naszego dziedzictwa, Sokólszczyzny i ziemi podlaskiej.
Szanowni Państwo, tak jak mówiłem już w trakcie przed mszą świętą, tak jestem wdzięczny całemu zespołowi, który pracował przy pozyskaniu tych środków, bo to było najważniejsze, żeby pozyskać te środki finansowe. 900 tysięcy z budżetu powiatu sokólskiego. Jesteśmy szczęśliwi dzięki współpracy z konserwatorem zabytków, z wykonawcami, z księdzem proboszczem Jarosławem Ciuchną. Mamy te piękne prezbiterium, które będzie służyło na wieki. I to jest dla nas no, powód do dumy, do chwały, bo ten kościół jest najważniejszym zabytkiem w powiecie sokólskim. Nie ma ważniejszego zabytku. Właśnie ze względu między innymi na to, że tutaj ta cząstka po prostu ciała stała się widocznym takim elementem związanym z przemienieniem tak naprawdę. I ujawnił się tu po prostu Chrystus i tyle, przez to ten piękny kościół stał się dla nas bardzo, bardzo ważny, ale on też był dla nas ważny jako parafian, bo ja przecież jestem parafianinem tego kościoła i to też było dla mnie z mojego punktu widzenia bardzo, bardzo ważne, żeby dołożyć swoją malutką cząstkę do stworzenia i budowy tego wspaniałego dzieła. Dziękuję bardzo.
Drodzy bracia i siostry, z radością zgromadziliśmy się tutaj, aby przez złożenie ofiary eucharystycznej poświęcić nowy ołtarz. W głębokim skupieniu bierzemy udział w świętych obrzędach, z wiarą słuchajmy Słowa Bożego i z radością przystępujmy do stołu Pańskiego, aby umocniła się nasza nadzieja. Gromadząc się przy jednym ołtarzu, zbliżamy się do Chrystusa żywego kamienia, na którym wznosimy się jako świątynia. Pokornie prośmy Boga, aby pobłogosławił tę wodę, którą będziemy pokropieni na znak pokuty i na pamiątkę naszego chrztu oraz którą Święcimy nowy ołtarz. Niech sam Pan wspomaga nas swoją łaską, abyśmy posłuszni natchnieniu Ducha Świętego, którego otrzymaliśmy, trwali wiernie w Jego Kościele.
Kochani, i już teraz na samym początku też bardzo dziękuję wszystkim za to naprawdę wielkie, wspaniałe zaangażowanie. Dzieło, jak widać, piękne. Mam nadzieję też, że będzie nam służyć przez wiele, wiele, wiele lat. To ołtarz, który jest po kościele tym najważniejszym miejscem w każdej świątyni.